Siemanko, ja jestem Krefciak i dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Zaraz sobie odbierzemy dokładnie sklep za 2 minuty. Także za 2 minuty i 10 sekund, także zagrajmy sobie jeszcze przed tym może jedną rundkę. Oczywiście wpadajcie subskrybujcie mój kanał, jak właśnie ten kruk pokazuje i co prawda jak Rico teraz będzie pokazywał, no i pokazuje. Także jak widzicie, zostawcie łapkę w górę, bo spotka was nieszczęście na showdownie. No i tyle, dobra. Także <clears throat> za minutę i 30 sekund się odnawia sklep i zobaczymy, co będzie w nim. Ja biorę sobie Tarę i zagrajmy sobie na zadymie, bo czemu by nie. Nagrywałem wczoraj film, ale mi się nagrało tylko jak, właśnie. Wygrał, proszę napisz do mnie na Messengerze Artur Krefft przez dwa f, a z dużej i k też z dużej, w razie czego, żeby nikt nie szukał z małej. Takie zdjęcie Leona będzie. Także dobra, pyk, pyk. Kurczę. Ciekawe, czy my to w ogóle wygramy. O, już jest chyba 10. Już jest chyba 10. Już 10. Tak jest, 10. O kurde. Ciekawe, co będzie, tak szczerze. Wow. Bibi. Się Jojo nazywa w ogóle. Dobra, odradzamy się. Już się odrodziliśmy. Piszcie mi w ogóle, jaką nagrywarką można nagrywać na komputerze. To ja jeszcze zainstaluję BlueStacka i będę po prostu nie dość, że grał w Robloxa, to jeszcze będę grał w Brawl Stars. Ojej, przepraszam za internet. Ajajaj. No internet, działaj, proszę. Nie możesz paść w tym momencie. Dobra, tylko żeby ten dżin nie szczelił tego gola. O, internecie tylko nie zawieź w razie czego. Nie wiem, po co tutaj szła w ogóle ta Bibi. Zniszczmy sobie to.
Dobra, pyk, pyk. Teraz może... Nie, kurczę. Nie, nie zrobiłem. Dobra. Nie. 8-bit. Nie. Nie, nie strzelaj gola. Nie, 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 nie. Nie. Kurczę. Właśnie dlatego nie lubię tych 8-bitów. No dobra, zagram sobie z kolegą. Nowe wydarzenie. Strefa maszyn. I uwaga, czy będą mi etykiety? Nie, 12 golda. Może być. Mogę kupić dwa Star Powery. Ale mnie to za bardzo nie interesuje, bo nawet mnie nie stać. Kupujemy. No dobra, trudno, kupuję. 30 event ticketów, trudno. Z nim, no nie. Dobra, zagrajmy sobie Shelly może. Zagrajmy sobie Shelly. Jestem ciekawy, czy to wygramy, czy może nie. I uwaga, z kim gramy? Jest! Dwie Shelki. I ona chyba ma Star Powera, albo ma też dziewiątą moc, nie wiem. Bo ja mam dziewiątą moc. Ale raczej dziewiątą moc ma, a szkoda. A ten Frank nie wiem, czy ma Star Powera. Nie, raczej nie ma Star Powera. Chociaż nie wiadomo. Kurczę, ojeju. Chyba nie wiem, czy opłacało się kupować te event tickety. Tak szczerze. Dobra, ale ja się odradzam za 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Także odradzam się. Pyk, pyk. <clears throat> Dobra, jakby były trzy szelki, uuu, to by było mocne. Ale zaraz sobie może wezmę na Star Powerze tutaj Nitę. I będzie dopiero... O, dobra, ma Star Powera, ma. Star Powera ma. Kurczę. 4000 zadaje tym ultem. Wow.
Pyk, pyk. Oczywiście przepraszam za jakieś może dźwięki w tle, bo mój pies tam chce wyjść. Pyk, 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 pyk. Dobra, przestał gonić. Teraz jest! Dobra, tak. Tak, wygraliśmy. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy mieliście już Insane 3 albo 2 pobiliście, bo ja szczerze mówiąc pobiłem już Insane kiedyś. No i ogółem weźmy sobie Star Powera na Nicie. Jestem ciekawy. No jestem ciekawy, czy... Albo może jeszcze zrobimy dzisiaj opening, nie wiem. Gramy z Piper i z El Primo, co ma jeszcze skina El Rudo Primo, także mój piesek. Chwileczko. Dobra. Przepraszam bardzo za te dźwięki w tle, ale po prostu musiałam otworzyć mojemu psowi drzwi, bo on wariował oczywiście. Także przepraszam was bardzo. To nie moja wina. Po prostu był w pokoju. Chciał na początku być, a teraz już nie jest, ale dobra. Pyk. Teraz rzucam mu miśka, ale to jest dobry moment. Pyk, pyk. Mam połowę ulta naładowanego. Już nie połowę i nawet więcej. Także fajnie. Już mam prawie całego naładowanego ulta. I już mam naładowanego ulta, także pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No nie wiem, ten Star Power tutaj jest taki... Nie wydaje mi się, żeby on w ogóle szybciej bił ten tutaj misiek. Ale dobra. Pyk, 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 pyk. O, ale dobry moment był. Ale dobry to był moment. Pyk. Już mam 20%, come on. Dam radę.
Teraz może rzucę miśka. Teraz. Pyk, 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 pyk. O, teraz dobra, wygraliśmy, także najsik. Dobra. 40, no dobra. Teraz mam ekspercki, także może teraz jednak wezmę Shelly, a potem może kogoś innego, chociaż nie wiem. Gramy z Leonem. O, właśnie, Colta bym mógł wziąć. Potem gramy z Leonem, chociaż nie wiem, czy Leon to był dobry pomysł tutaj. Ale może ktoś ma tutaj Star Powera z tej grupy, nie wiem. Ja ogólnie z tej grupy nie mam teraz Star Powera, ale nie wiem, może zobaczę po tej rundzie, czy ktoś miał Star Powera. Bo wiecie o tym, że ja nie jestem za dobry w sprawdzaniu, czy ktoś ma Star Powera. Tylko czasami wiem po prostu, jak ten Star Power wygląda i po prostu na przykład Leon wtedy chodzi szybciej, to wiem, że miał Star Powera, bo też jest taki Star Power, że Leon chodzi szybciej na niewidce. <clears throat> Ale nie ma Star Powera, że szybciej biegnie, bo tak to by jeszcze takie rzeczy. <clears throat> Takie dymki leciały za nim. Dobra. Podajcie oczywiście na kanał jeszcze Rakso Antczak, bo tam też będą pewnie odcinki ze mną. I tyle. I nie mam nic do powiedzenia. Z Tymon Koparą też się znam. Tymon Kopara też się znam. Z Burdzinem też się znam. Z Patrykiem XD też się znam. No ale to nic mi tak naprawdę raczej nie da, że powiem, że się znam z nimi. Tylko 31 subów, także no szkoda. <clears throat> Pyk, pyk, pyk. A o nie! O nie! O nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! O, dobra. Jednak żył Leon, dobra. Już myślałam, że ja jestem sam. Ale dobrze, że nie byłem sam, także...
I w razie czego jak oglądasz ten odcinek, to musisz... Żyję. <clears throat> To musisz mi napisać na Messengerze przez 3 dni, albo napisz mi na Messengerze, jak masz tam na imię na Messengerze i wtedy przyjmę cię do znajomych w Brawl Stars, a jeżeli nie masz, nie chcesz mnie do znajomych w Brawl Stars, na przykład nie masz Brawl Stars, to jak masz Robloxa, to mogę ci dać pety, a jedynie też możemy mieć razem kontakt na Messengerze, także konkurs trwa cały czas, możecie wygrać. Dobra, ja chyba wygram to, ale jeszcze nie wiadomo. Bo na przykład miał 1%, ale nie zabiliśmy go. Pyk, pyk. No teraz chyba umrę, tak szczerze. Pyk. Nie umarłem. Także jest jeszcze ok. No pewnie mój kolega mnie obserwuje, bo cały czas chce mnie, żebym grał. Pyk. I dobrze, także wygraliśmy. Dostajemy 50 żetonów. Chwilkę napiszę mu. Pyk. Daję gotowość, czy tam pisze. Aha, on teraz też przychodzi ekspercki. No fajnie, nie? On grać nie umie. Chwilka. Dobra, także wychodzę, pewnie zaraz znów mnie zaprosi. Po prostu wyłączę nie przeszkadzać. Manojek. Nie, to nie jest prawdziwy Manojek w razie czego. Dobra, także ja się chyba z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.